Cześć, witajcie, wędkarstwo, jedziemy na ryby. Znajdujemy się dzisiaj na Fleets Dam w miejscowości Barnsley. I słuchajcie, przyjechałem tutaj dzisiaj zapłacić za wodę, bo za trzy tygodnie mamy tutaj zawody. No a szefa w tym czasie nie ma, dlatego musiałem przyjechać tutaj dzisiaj. Wybrałem sobie P E K trzydzieści jeden, jest to jedno z miejsc, na których będziemy łowić na zawodach. Od szesnastu do trzydziestu sześciu, który jest tam. Ogólnie ciężkie miejsca, jeżeli chodzi o dostęp, ponieważ jest taki spad, mało miejsca na samochód. Akurat dzisiaj jest bardzo zimno, mamy trzy stopnie, wieje zimny wiatr. Słońce niestety mam za plecami, także jest troszeczkę chłodno, ale miejmy nadzieję, że uda się coś złowić, bo po to tu przyjechaliśmy. Ostatnio wody nie są zbyt dla mnie łaskawe, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj się uda. Z tego co widzę, jest to chyba głębszy rejon jeziorka, także no chyba dobrze, chyba na plus, przynajmniej o tej porze roku. Ale trzeba uważać, bo jest tu trochę ślizgo. Nie lubię takich miejsc, gdzie jest woda. Wiecie, jeżeli chodzi o nagrywanie filmów, bo nie będzie ten film jakościowy, to tutaj na pewno, ponieważ kamerę będę musiał mieć z tyłu. Nie będę ryzykował gdzieś tutaj z nią. I tyle, tak to wygląda. Godzina ósma. Rozkładam się, zaczynamy. Zapowiada się dosyć ciężka sesja. Tak więc szykujemy towar, bo to jest dosyć ważne. No to nie będzie jakiegoś super podejścia dzisiaj, będzie bardzo proste podejście, zresztą jak zawsze. Pellet i to skromnie. Moczymy. Zanęta. Też takie pudełeczko. Nie wiadomo, co tu się będzie działo, może być ciężko, ale oczywiście mamy nadzieję.
Może nie wygląda to, jakby było zimno, ale naprawdę, uwierzcie, mam rękawiczki. To znaczy, że już jest dosyć. Czyli tak, mamy zanętę, pelecik. Zanętę rozrobimy z dipem sobie takim e, aromixem z serii Brasem. A do peletu mam też coś specjalnego. Mam tutaj, zobaczcie, pokruszone kulki proteinowe. E, jest to woda z całkiem sporym karpiem. Trochę tu łowi też karpiarzy. Także myślę, że te kuleczki tutaj no, nie będą przeszkadzać. Pellet rozmaczam sobie dosyć no taki miękki, także zostawię go, to jest minutka, może więcej. Uważam, że zimą taki miękki pellet lepiej działa. Dlatego tak to będzie wyglądało. Oprócz tego mamy zdechłe robaki i to wszystko. Zależy nam na jakiejkolwiek rybie, bo ostatnio, uwierzcie mi, jest ciężko. I na razie te rękawiczki trzeba ściągnąć. Przecież chyba mu wystarczy. Teraz tą wodę z tą magiczną mieszanką peletową wlewamy tutaj. Też do tego damy sobie tego brasema. Dobra, na leszczyka. W tej zanęty jest bardzo malutko. Trochę nam więcej. Taktyka jest taka, że będziemy łowić na dwie linie. Z tym, że ze spokojem zaczniemy. Nie będzie żadnego nęcenia, ponieważ ja się bardzo boję tu nęcić. Zobaczcie, zrobiłem breję nawet. Myślałem, że tej zanęty jest więcej, ale dosypiemy. To jest Sonobite, z niego i tak można zrobić breję. On za pół godzinki, uwierzcie mi, dojdzie idealnie. O, niech taka sobie jest ta brejka. To wystarczy. Na tą przepraszam, ale wciągnąłem właśnie smarka. Teraz to wylewamy. I tu dajemy pellet. Do tego peletu. O kurde, ale zakręciłem. Tutaj te kulki dajemy. Są trochę grube kawały, co mi się nie podoba. Zobaczymy, czy się uda. O, tutaj taki miał. Te grubsze kawały, żeby... No, za słabo zmieniłem. Tylko dodamy tylko trochę tego, żeby nie przesadzić. O, to wsypujemy z powrotem, tylko teraz, kurczę, trochę się zamoczyły, no i być może zgniją te kuleczki. Chyba że będzie działać i będę musiał tutaj dorabiać. O, ale taki mamy miksik na karpiczka. Zobaczcie, z tymi kuleczkami. Tak to wygląda. Później zrobimy zbliżenie na stoliku.
A tutaj zanęta, a tą resztę tutaj damy. O, widzicie, ta zanęta już zaczyna obsychać. O, tak to wygląda. Oprócz tego przygotujemy sobie zdechłego robaka. I tu nam się też właśnie przydaje cedzak. Zdechły robak tu idzie. Tam jest z całym syfem, zanętą. Ja czasami mrożę, żeby przeszedł niby tym zapachem. Ale go ładnie przepłukamy. Do pudełeczka. Trochę wody. O, to będziemy przecierać. To mamy tu. Jesteśmy przygotowani. Wszystko dajemy z powrotem. A jest tu mało miejsca trochę, ale damy radę. A to zawsze taki worek sobie zostawiam, tu zawieszam i mam śmietniczek nad wodą. Słuchajcie, taki mój patent. O, poczekamy na tą zanętę. No i zaczniemy łowić. Jeszcze zanim zaczniemy, to jestem z tyłu za kamerą. Zobaczcie, drugi raz nad wodą, obrotowe siedzisko. Muszę wam powiedzieć, że bardzo przyjemnie się łowi. Jest wygodnie. Tam mam Browninga Backfire'a na metodę. Tu mamy drugiego Browninga Pikerka na klasyczka. I zdechłe robaki, mamy orange waftery, mam jakieś pink boye. Tak wygląda woda. Będę łowił przed sobą, ale w razie czego tam mam areator, zobaczcie. I jakby co, będziemy rzucać pod ten areator. Dziwne, że on się nie kręci przy tym wietrze, bo gdyby nie ten wiatr, to powiem wam, że byłoby całkiem spoko. Mamy zimny wiatr, podobno ma wiać mocniej później, co nie jest zbyt dobre. Ale nie będziemy przeżywać, nie jest aż tak źle. Bierzemy się za łowienie. GoPro właśnie się wyłączyło. No to mamy orange wafter, obrany punkt i lecimy, byle celnie. O. Na razie, słuchajcie, nie rzucam aż na środek, tylko troszeczkę bliżej, ponieważ chcę mieć trochę wody w zapasie, wiecie, żeby w razie czego iść dalej za tą rybą. Zawsze mogę iść do areatora. O. I tak to na razie ze spokojem tu będzie wyglądać. O, nie jest źle. Zobaczymy, czy jakieś ryby się skuszą.
Słuchajcie, jest pierwsza ryba. Ogólnie przenosimy się na GoPro, ponieważ kamera główna, ojej, przed chwilą została przewrócona przez ten wiatr. O, mamy takiego skimmera. No warunki są ciężkie, muszę przyznać, jest bardzo, bardzo zimno przez ten wiatr. Ale coś tam się dzieje, przynajmniej na klasyku. To cieszy. Niech się dzieje więcej, żeby mnie te ryby rozgrzały, bo jeżeli tak się nie stanie, to będzie po prostu słabo. Ale są jakieś wskazania. Myślę, że klasyk tutaj punktuje. No i dobrze. Na metodę na razie nic się nie dzieje. No niestety jakość będzie słabsza, będę nagrywał raczej tylko GoPro. Kamera się przewróciła, całe szczęście chyba dalej działa. Ale sami widzicie, że tutaj to jest masakra dzisiaj. Z tym wiatrem. Jest bardzo zimno. Fajnie, że w wodzie wygląda to trochę inaczej, bo rybom to chyba raczej służy taka pogoda. Ale jeżeli o mnie chodzi, to uuu, to jest zimno. To już było takie fajne branie, zdecydowane. Rybka nie za duża, ale cieszy już, wiecie? Już cieszy. Przełożymy sobie tu kamerę. Ach. Zobaczymy. Może jakieś brania. Jak dobrze pójdzie. Zobaczcie, jak się wędka wygięła. Jest karpio. No i to ładne chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dawno karpi się nie holowało. Szkoda, że nie mamy głównej kamery. Ale jest ryba. Taka rozgrzewająca. To dobry znak. No fajny karp. Ach, siedzi.
Zobaczcie. Mega misieczka. Zobaczcie, zobaczcie. Taki koło piątki. Myślę, że będzie wojownik. Płetów brak. No, ale jest pierwsza fajna ryba. Uhu. Się korzystam z tego, że się trochę wiatr uspokoił, przynajmniej momentalnie. Bo są takie momenty, że wiecie, tak wieje, że wędkę w tą stronę przesuwa. Huh, naprawdę ostro. No niestety dużej kamery nie używam, za bardzo się boję. Nie jest to tego warte, żeby ją stracić. Mam nadzieję, że nie została uszkodzona przez ten upadek. Także będzie gorsza jakość, gorszy dźwięk. No ale niestety tutaj takie są warunki, jakie są. Ach, naprawdę zimno. Coś ta pogoda w weekend ostatnio nie idzie, bo dwa tygodnie, odkąd jest niedziela albo sobota, to albo pada, albo jakieś mega wiatry, albo mega zimno. Także masakra. Ale od poniedziałku robić ma się cieplej. No i liczmy na to, że do czternastego do zawodów się tutaj ładnie ociepli, ryba będzie fajnie brać. No. Co ciekawe, myślałem, że będziemy mieli miejscówki bardziej z tamtej strony, gdzie jest płytko, a okazuje się, że trafimy tutaj na najlepszy chyba moim zdaniem rejon o tej porze roku, gdzie jest trochę głębiej. Dużo ciekawostek, są fajne rzeczy pod wodą. Tutaj idzie taki podobno mur podwodny aż tam do tego drzewa, także tu przy tym murze można łowić. Te miejsce mają areator. Z drugiej strony też pod ten mur ktoś może rzucać. Także są fajne, fajne feature'y, które po prostu trzymają ryby, bo przy tym murze założy się, że karpie się chowają, na pewno tam są. Tak jak ja dzisiaj właśnie złowiłem jednego. Mimo wszystko, że jest cztery stopnie, w nocy było bardzo zimno, jest wiatr okropny. Jakaś tam ryba wpadła. Coś bardzo cieszy. I tam dalej jest też areator. Myślę, że będzie dobrze. Ale to już wszystko pod zawody mówię dla ludzi, którzy oglądają ten film przed zawodami.
I jedziemy. I ogólnie karp trzyma się środka, bliżej brzegu trzymają się skimmery. Tak jak wiecie, będziemy mieli problem, bo mało kto ma dwie siatki, dlatego w udział w zawodach będą brały tylko karpie. Dlatego będzie trzeba łowić troszkę dalej na feeder, czy tam na metodę i, i tak to będzie wyglądać, mi się wydaje. Akurat jak skończyłem gadać, to miałem branie, jest karp kolejny. Super sprawa. Hej. O, fajnie. Orange wafter, pellet, prosta sprawa. Wierzcie, że tutaj ten wiatr to jest naprawdę mocny. O, teraz na pewno czujecie to. A jest ryba. O, zszedł. Nie, jest, jest. Zrobił jakiś dziwny trik. No, to też jest blisko. Szykujemy podbierak. Chyba nie jest aż taki duży jak tamten, ale na pewno chojrak. Pokażę się na mnie. Jest troszkę mniejszy, ale jest ryba. Huhu. No, to wiecie. Już można powiedzieć, jestem zadowolony. Tak jak wspominałem, dużo mniejszy karp. Jest nogi go dalej. Odwrócimy. Ten krótki trzeba wziąć. Widzicie? Jest taki nie aż taki potężny, ale fajny. O. Jedziemy. Teraz zmienimy sobie przynętę. Zamiast Orange Waftera damy Pinky Boya. Fajny, różowy, dobrze widoczny. Zobaczymy, czy też się na niego coś chwyci. Dobra.
To jedziemy. Pinky Boy, gumeczka. O, pokażę wam tutaj mój pelecik. Niestety. Ciekawe, czy te kulki proteinowe się tym spisują, czy, czy po prostu nie ma to znaczenia, ale no jest druga ryba, no to już jest dobrze. Szefo mówił, że wczoraj tu ktoś, nie ktoś, tylko razem wszyscy złowili pięć karpi, więc ja już mam dwa sam, więc jest spoko. I rzucamy. Zobaczcie, co to hardcore jest, kurczę, faja. Powiem wam, że już chyba dłużej nie wytrzymam. Przesada. Najgorsze warunki moim zdaniem, wiatr i deszcz. Masakra. Trzeba będzie się poddać już, bo zdrowie. To na tyle, słuchajcie, koniec wędkowania, wracam już do domu. Przede mną pięćdziesiąt minut. No, odcinek będzie zapewne krótki i niezbyt fajny pod względem ujęć i tak dalej, ale naprawdę hardcore. Teraz to wygląda wszystko ładnie, bo jest słoneczko i pięknie, ale nad wodą z tymi powiewami naprawdę bardzo zimnego wiatru, to temperatura była naprawdę sł-, no, no bardzo zimno było. Muszę wam powiedzieć, że tak nie zmarzłem w zeszłym roku ani w tym roku. Mimo tego, że mamy już marzec, końcówka marca dokładnie, to naprawdę warunki słabe i to nagrywanie, tak wiecie, nie wychodziło. Ale udało się złowić pierwsze karpie i to bardzo fajne. Było ich dokładnie trzy sztuki, z tego wy jednego no nie widzieliście raczej, bo nic nie nagrałem. Yy, spisywała się po prostu metoda, pellet, Orange Wafter. Na Pinky Boya później nic nie złowiłem, zmieniłem na Orange Waftera i jeszcze jeden wpadł. Nie wiem, czy to miało coś do znaczenia, czy nie, ciężko powiedzieć. Ale na pewno gdyby były lepsze warunki, to bym jeszcze tam siedział, bo jest godzina dwunasta, bym posiedział gdzieś tak do drugiej. Bym może częściej przerzucał. Nie wiem, w każdym razie bym się bawił, ale niestety warunki dały w kość. Co nie znaczy, że ryby nie żerowały, bo ryby y, widać, że raczej już zaczęły żer, już się zaczynają ruszać.
Właśnie takie, jeżeli chodzi o wędkowanie dla mnie, warunki były hardkorowe, ale dla ryb podejrzewam, że było całkiem spoko, chociaż ten wiatr był zimny, ale ja powtarzam, że zawsze jak jest trochę wiatru, jest jakaś fala na wodzie, to te ryby jednak lepiej biorą, zwłaszcza na takich komercjach, płytkich zbiornikach, to wtedy lepiej to wychodzi. I tyle. I dla tych, którzy jadą na zawody, yy, powiem wam tak, że miejsca są dosyć ciasne, trzeba uważać, jest mało miejsca, żeby zaparkować samochód, ale o tym wszystkim więcej powiem już w trakcie zawodów, bo jest plan, jak to zorganizować w mojej głowie już. Jak widać, ryby biorą. Myślę, że na zawodach też nie będzie źle. Trzeba będzie łowić karpie na metodę. Gdzieś tak ze środka, bo tak widać, że te karpie bardziej ze środka się tam trzymają. No i tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Są pierwsze ryby, przynajmniej był pierwszy odcinek z nadwody. I to mnie bardzo cieszy i, i tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę. Następne produkcje już będą chyba przyjemniejsze dla oka i ucha. Mam nadzieję, taką przynajmniej. Napiszcie komentarz i na razie cześć, trzymajcie się.